Baronski kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w recenzji zremasterowanego Spidermana w wersji na PlayStation pięć, którego od niedawna, bodajże od maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, można wreszcie kupić jako samodzielną grę z P S Store. Sony przygotowuje nas na premierę oficjalnej drugiej części, która ma pojawić się na rynku pod koniec roku, ale przy okazji daje też wreszcie lepszą i tańszą możliwość upgrade'u w wersji z P S cztery jedynki, z czego sam postanowiłem wreszcie skorzystać. Wcześniej trzeba było się nieźle nagimnastykować, żeby tę pozycję na P S pięć nabyć, bo albo należało kupić Spider-Man Miles Morales w wersji Ultimate Edition i wówczas dostawaliśmy pierwszą zremasterowaną odsłonę w wersji cyfrowej, albo kupić zwyczajną edycję Milesa i wówczas z poziomu tej gry nabyć remastera wycenionego na około osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt złotych. I mówię około, dlatego że ceny się wahały w zależności od kursu waluty na przestrzeni miesięcy. Ja muszę przyznać, że posiadając standardowego Milesa nie zdecydowałem się na to płatne ulepszenie, bo uważałem, że jest nieadekwatnie wycenione. Komunikowałem Wam już w wielu materiałach, że moja opinia jest taka, iż tego typu aktualizacje powinny być tak naprawdę za darmo, jak jest zresztą w jakichś dziewięćdziesięciu procentach przypadków, no ale Sony w kilku tytułach poszło swoją drogą. Moje czekanie w jakimś sensie się opłaciło, bo teraz, po opublikowaniu osobnego wydania remastera w P S Store, pojawiła się też opcja upgrade'u w wersji z P S cztery za czterdzieści złotych. Stwierdziłem, że jest to pułap już dla mnie do zaakceptowania, tym bardziej, że zawiera również wszystkie wcześniej płatne fabularne D L C-ki, no i postanowiłem, że to dobra okazja, żeby sobie wrócić jeszcze raz do jedynki, ukończyć ją, a Wam dostarczyć recenzję, bo pierwszego Spidermana w swoim czasie nie omawiałem, a tytuł ten, razem z Milesem, który na kanale już jest, będzie dobrym przetarciem przed premierą dwójki, która przed nami. Przez następnych kilka minut opowiem Wam o tym, jak pierwszy zremasterowany Spider-Man wygląda na P S pięć i przede wszystkim jak się starzeje po tych pięciu latach od pierwotnej premiery na P S cztery. Zapraszam. Na początek jednak krótki przegląd dostępnych opcji zakupu. Spider-Man Remastered można po pierwsze nabyć osobno na P S Store. Jest to przyjemność warta dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Moim zdaniem bardzo drogo jak na remaster pięcioletniej gry z P S cztery. Druga opcja, moim zdaniem najlepsza, to posiadanie lub nabycie podstawowego wydania na PlayStation cztery i spokojnie znajdziecie nówki w folii za trzydzieści dziewięć złotych. No i potem dopłata za płatny upgrade, o którym wspominałem, za czterdzieści złotych. Nie tylko podbijecie w ten sposób technikalia, ale i dołożycie do swojej gry trzy osobno płatne D L C-ki, które rozwijają główną kampanię o kilka godzin. W ten sposób cały zakup zamyka się w około osiemdziesiąt złotych, I to jest według mnie bardzo przyzwoita cena jak za to, co dostajemy. No ale właśnie, co dostajemy? O samej grze i o tym, jak się starzeje kampania pierwszego Spidermana za chwilę, natomiast skupmy się teraz na samej oprawie. Oryginał na P S cztery chodził w tysiąc osiemdziesiąt p i trzydziestu klatkach na sekundę, a na P S cztery Pro rozdzielczość była dynamiczna, więc teoretycznie celowała w cztery K, natomiast uśredniając różne sytuacje, według serwisu Digital Foundry najczęściej osiągała wartości zbliżone do niepełnego tysiąc sześćset p. To i tak jednak było spore osiągnięcie jak na poprzednią generację. Remaster na P S pięć z kolei oferuje trzy tryby graficzne do wyboru. Wierność, czyli cztery K w trzydziestu klatkach i mamy tu do czynienia praktycznie z natywnym cztery K, a do tego dwa tryby wydajności, jeden z ray tracingiem, drugi bez, ale oba wyciągające sześćdziesiąt klatek na sekundę. Różnice są natomiast naturalnie w wahającej się rozdzielczości obrazu. Jeśli chodzi o tryb bez ray tracingu, to mamy celowanie w cztery K, choć z okazjonalnymi spadkami nawet w okolice tysiąc czterysta czterdzieści p, dalej jednak jest ostro i nie ma co marudzić. Często rozdzielczość bardziej waha się w granicach tysiąc osiemset p. Z kolei tryb wydajności z ray tracingiem to co prawda zdarzające się dropy rozdzielczości w okolice tysiąc osiemdziesiąt p, ale najczęściej jesteśmy tu powyżej tysiąc czterysta czterdzieści. Można wręcz powiedzieć, że tryb z ray tracingiem to, jeśli chodzi o osiąganą rozdzielczość, taki odpowiednik tego, co widzieliśmy na P S cztery Pro, czyli dochodzimy do około tysiąc sześćset p, ale już w sześćdziesięciu klatkach i z ray tracingiem. I o ile w większości przypadków jestem raczej za tym, żeby grać w trybie wydajności, ale bez ray tracingu, to w zremasterowanym Spider-Manie zrobiłem wyjątek i grałem w trybie wydajności R T, bo to według mnie był najlepszy kompromis z wszystkich dostępnych opcji. Jestem zdania, że najczęściej ray tracing ma marginalne znaczenie dla całego doświadczenia i w większości tytułów trzeba na siłę doszukiwać się przewagi tych realistycznych odbić świata, no ale pamiętajmy, że przecież Spider-Man to setki wieżowców z oknami odbijającymi otoczenie, a do tego w trybie R T mamy też nieco lepsze oświetlenie, więc tutaj to naprawdę potrafi zrobić wrażenie. Dodatkowo muszę też podkreślić, że twórcy jednak wysilili się tu nieco bardziej niż tylko podbijając rozdzielczość. W wielu miejscach mamy inne, lepsze tekstury, bardziej szczegółowe otoczenie w scenkach przerywnikowych, czy, i tu mała kontrowersja, podmieniony model głównego bohatera, którego tym razem gra inny niż w oryginale aktor. To nie spodobało się ortodoksyjnym fanom oryginału, no ale trzeba z tym żyć, bo także w Miles Morales, tam gdzie mamy migawki z oryginalnym Spider-Manem, jest już odwzorowanie Bena Jordana, a nie Johna Babniaka, który wystąpił w oryginalnej wersji na PlayStation cztery.
W każdym razie, biorąc pod uwagę wszystkie poprawki, trzeba przyznać, że mamy tu do czynienia z porządnym remasterem i pokażę Wam krótkie migawki z tego, jak prezentuje się oryginał z P S cztery odpalony na P S pięć w porównaniu z remasterem dedykowanym najnowszej konsoli Sony. Płynność jest oczywiście bardzo ważna, ale fajnie, że gdzie się tylko dało, deweloperzy przemycili też bogatsze modele przedmiotów, tekstur czy warunków atmosferycznych. Jeśli więc chodzi o ocenę samego remastera, myślę, że można o nim mówić w samych superlatywach.
Impreza na Halloween. Nie muszę się przebierać.
No a jak z samą grą? Jak starzeje się nam Spider-Man, którym świat zachwycił się w dwa tysiące osiemnastym roku? Cóż, muszę przyznać, że odświeżając sobie ten tytuł teraz, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, dostrzegałem już sporo archaizmów i schematów, na które kiedyś bardziej przymykało się oko. No ale zacznijmy od pozytywów. Podobnie jak w dwa tysiące osiemnastym roku, tak i teraz mogę powiedzieć, że bardzo się cieszę, iż powstał tak dobry licencjonowany tytuł w uniwersum Marvela. Czegoś tak dobrego i dużego nie mieliśmy od wielu lat i fajnie, że licencja trafiła w ręce Sony, które powierzyło pracę świetnemu zespołowi Insomniac Games, który zresztą potem stał się częścią już oficjalnie PlayStation Studios. Gra do dzisiaj może się podobać, oferując spory rozmach, dobrze rozpisaną fabułę, która moim zdaniem jest lepsza niż w filmach, oraz doskonały wręcz system sterowania. Nie jest łatwo dostarczyć tak duże miasto i przy okazji tak dobry system kontroli superbohaterem, a jednak tutaj twórcom to wszystko się udało. Bardzo podobały mi się też wybrane misje stawiające na efekciarstwo. Wiadomo, że to w dużej części mocno wyreżyserowane scenki, ale robią robotę. Zresztą już sam początek jest efektowny, by potem gra miała mocno zwolnić ze swoim tempem.
Muszę zatrzymać tę ciężarówkę. Muszę się zająć tymi typkami w ciężarówkach, zanim złapię.
No i właśnie to tempo to jeden z zarzutów, jaki postawiłbym pierwszemu Spider-Manowi od Insomniac. Pierwsza jedna trzecia gry niemiłosiernie mi się dłużyła. Zarówno kilka lat temu, gdy ogrywałem grę na P S cztery, tak i teraz. To w zasadzie mocno rozbudowany samouczek i mimo odgrywania misji fabularnych, sporo z nich to tak naprawdę zajawka do zadań pobocznych albo nauka sterowania i operowania gadżetami naszego bohatera. No a skoro przy misjach czy aktywnościach pobocznych jesteśmy, to niestety nie mam o nich zbyt wiele dobrego do powiedzenia. Mamy tu sporo nikomu niepotrzebnych znajdziek czy zdarzeń rodem z co słabszych tasiemców od Ubisoftu.
Po co komu plecaki? Po co losowe aktywności w rodzaju zaprowadzania porządku na ulicach, czy pstrykanie fotek jakimś budowlom? Jest to zabawne przez pierwsze trzy razy, ale nie przez trzydzieści. I teoretycznie nie trzeba tych wszystkich uciążliwych questów wykonywać, ale jednak jeśli chcielibyście rozbudowywać gadżety Spidermana, czy odblokowywać nowe, lepsze kostiumy, to trzeba mieć wówczas odpowiednią liczbę żetonów, które otrzymujemy za to nudne zbieractwo i mini-misje. Tutaj widać, że twórcy niespecjalnie mieli na to pomysł i postanowili wypełnić miasto po linii najmniejszego oporu. Z czasem zaczyna się wkradać też pewna monotonia w co większych misjach fabularnych. Trochę już kłuje w oczy to, że zazwyczaj rozgrywają się one w jakichś halach czy większych budynkach, a więc w oddzielnych sekcjach. Miasto przemierzamy właściwie tylko po to, żeby dojść do wejścia do takiego pomieszczenia, a później już loading. Na szczęście na PlayStation pięć jest to dużo mniej uciążliwe niż na P S cztery, bo tam wiązało się to z czekaniem przez pół minuty na załadowanie takiego podpoziomu. Tym razem takie loadingi czy choćby wykorzystywanie szybkiej podróży na mapie to kwestia raptem dwóch sekund, więc nie denerwuje to już tak jak na P S cztery.
Ekstra.
Z drugiej strony to, co omówiłem przed chwilą, powinniście traktować bardziej jako powód, dlaczego gra na dzisiaj według mnie nie zasługuje na jeszcze wyższą notę niż ta, którą wystawię za moment, niż argumenty za niezagraniem. Tym bardziej, że jak wspomniałem wcześniej, remaster oddaje nam do dyspozycji także trzy duże fabularne rozszerzenia, które same w sobie są do zaliczenia w jakieś sześć siedem godzin, a więc wcale nie mało. Umieszczono je po zakończeniu głównego wątku, choć nie trzeba zaliczyć pełnej kampanii, żeby uzyskać do nich dostęp. A główne misje fabularne w podstawce są do łyknięcia w jakieś dwanaście godzin, gdybyście mocno się spieszyli i nie koncentrowali się na zadaniach pobocznych, lub w około piętnaście, gdy będziecie grać normalnie, bawić się w odkrywanie mapy i kończenie przynajmniej części aktywności opcjonalnych i szukanie znajdziek. Mamy więc grę co prawda dla jednego gracza, ale o bardzo przyzwoitej żywotności. Aha, no i myślę, że warto wspomnieć na koniec o dziwnym przenoszeniu save'a z P S cztery, jeśli graliście w starszą odsłonę, a chcielibyście przenieść postęp na P S pięć. Otóż najpierw trzeba odpalić wersję dla PlayStation cztery, zrobić upload stanu gry do chmury, potem dopiero przełączyć się na P S pięć i pobrać ten save. Szkoda, że nie działa to automatycznie. W dzisiejszych czasach już wypadałoby, żeby tak właśnie było.
Coraz cieplej! Co ty wyprawiasz? To jest tam!
Juhu! Przesyłam to dalej!
Dochodzimy zatem do podsumowania. Czy warto zagrać w zremasterowanego Spidermana? Warto. Nie będę jednak ukrywać, że te pięć lat temu gra zrobiła większe wrażenie niż robi je teraz, nawet w upiększonej wersji. O ile oryginalnej edycji na P S cztery w momencie jej premiery wystawiłbym pewnie notę w okolicach dziewięć na dziesięć, teraz remastera muszę ocenić na osiem na dziesięć. To dalej świetny, godny sprawdzenia i posiadania tytuł, ale jednak pewne schematy dają już o sobie znać. Po pierwszej efekciarskiej misji gra potem bardzo się wlecze, zmuszając nas do wykonywania prostych aktywności. Znajdźki i zadania opcjonalne to w zdecydowanej większości powtarzalne, nudne questy, które bawią tylko przez pierwszych kilka podejść. Nie zmienia to jednak faktu, że to dalej świetna gra na licencji Marvela, która utrzyma Was przy ekranie odświeżoną oprawą, świetnym sterowaniem, dobrze opracowanym miastem i ciekawie zrealizowaną walką. Tak czy inaczej, ograć zdecydowanie warto. Jeśli nie sprawdziliście jeszcze tego tytułu na P S pięć, przy obecnej ofercie cenowej sądzę, że warto to zrobić.